Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Wodzu i witajcie w dzisiejszym odcinku oddziału specjalnej troski i ze mną jest Montwa
Witam.
i Mak.
Siema.
Polecimy wspólnie w kluczu B siedemnaście E. Nie będę tam brał następnym razem tych innych B siedemnaście, bo technicznie są praktycznie takie same, a ten jest najprostszy. Napotyka mniej groźnych przeciwników i zagramy sobie trzema sposobami, jakimi ja latam. No i zobaczmy, czy to wyjdzie. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio na tej mapie latałem.
Co za mapa?
Chyba zapalnik ten.
Mm, uderzeniowy, uderzeniowy.
zero zero. Dniowy. Jakie paliwo? Minimalne chyba, co?
Tak, w bombowcach zawsze minimum, bo to nie ma znaczenia, bo pięćdziesiąt dwie minuty, kuźwa, becz tyle nie trwa.
Ile bomb na bazę?
E, powinno starczyć po trzy. trzy razy tysiąc L B. O kurde, czwarty B siedemnaście, niemożliwe. Dobra, sto procent, kąt wspinania dajmy pięć stopni. Są trzy bazy. Zaraz, czy to jest stara generacja mapy?
Stara kora?
No bo są tylko trzy, a nie cztery bazy, czyli znaczy to, że po zniszczeniu tych baz jest lotnisko.
Mm, no bo gramy operację.
Nie ma znaczenia, już wszystkie operacje były zmieniane, ale to jest stara mapa niezmieniona jeszcze. Nie spodziewałem się, że takie coś rzuci.
Hmm. Jak zrzucamy bombę? W sensie kto pierwszy, kto ostatni?
Może, może pierwszy ja, potem odbijemy w prawo, potem Montwa, na koniec ty, a potem na lotnisko.
Czy tam... Oho.
No chyba, że któryś z nas zginie, to kolejność się zmienia.
Ile tam bo... To ile bomb było trzeba?
E, spróbuję trzy. Jeśli nie zadziałają trzy, trzeba będzie cztery, to wtedy ja się, jak nie zadziałają trzy, to się ja oddzielę od klucza, wy lecicie po następne tamte bazy, to już będziecie mogli się tam przy nich rozdzielić, bo są obok siebie, chociaż A D dwa po jedną bazę leci. O, dlatego ta, to są głupie szturmowce. Czyli będzie o bazę mniej, czyli trzeba będzie zaatakować tylko te dwie. O, o, Messerschmitt na lewo. cztery kilometry. A nie, dobra, daleko. trzy kilometry najbliżej może być. Messerschmitt próbuje nas ścigać.
Czy zaraz wozu bomby zrzucaj zaraz.
Jak tak, jak trzy za nami.
A, masaż mnie będzie ścigał.
O nie, to tak długo się otwierało. Ale dobra, poszły trzy.
Wytyfy B siedemnaście na czacie. Oho, i sto osiemdziesiąt pięć.
Yy, dobra, to ty, Mak, jesteś bliżej, zbombarduj tamtą bazę. Zaraz dostaniesz potwierdzenie, czy tyle bomb starczy.
Myśliwiec chyba po mnie leci trzy kilometry mam. Jak, y, no...
Mi jak...
Zaraz te bomby uderzą. Minimalnie pudło, ale to... Trzy.
Dobra.
Ja już strzelam do tego jaka.
Też próbuję. E, pamiętaj, żeby korygować z tym zielonym celownikiem, a nie z tym głównym.
No.
To tak jest. I nie przegrzewaj, nie przegrzewaj uzbrojenia.
Wiem, wiem.
Ale gość odpuścił.
Na mnie ten B F tak. Nie wiem, co on chce zrobić. No mam cztery samoloty na plecach, w sumie trzy.
E, lotnisko, lotnisko jest centralnie na nasze lewo, mocno na lewo.
Odbijamy już na nie?
Max, rzuć, dasz radę tam zrzucić?
No raczej tak.
Nieważne.
A, weź tym laska. A dajcie mi lotnisko.
Czyli co? Zost- to powinno być tylko lotnisko już do zbombardowania i to nie jest to obok, tylko to dalej.
Na mnie się rzuca B.
No, dużo ich jest teraz.
Do góry Montwa, pięć stopni wzbijania się.
Trafienie i...
No Montwa jest daleko. Zobaczymy, czy to bombardowanie w ogóle odda.
Trafienie.
Czemu ten N C nie pomaga?
Mocno uszkodzone jest.
Pomaga, ale on jest niżej.
Jak trzy we mnie strzela?
To jest to lotnisko, kurde, to jest to.
Palę się.
O kurde.
Mocno uszkodzone jestem.
Nie chcąc... Dobra, dam sobie moc na dziewięćdziesiąt pięć procent, bo się naprawdę gotuje ten B siedemnaście.
Lecę w dół, nie mam klap.
A on się tak uszkodził?
No. Jest dwadzieścia stopni i lecę w dół.
Montwa, otworzyłeś luki, zrzucasz?
E, no, mam otwarty.
A zrzuciłeś?
Nie.
No, kuźwa, miałeś jedno zadanie.
Nawrotę. Nawrotę robię.
Je, zepsuł, nie. My mecz wygraliśmy praktycznie.
On... Nie, przegramy.
A właśnie, co ja gadam, wygramy. A mi klapy nic nie pomogły, raczej, raczej polecę w dół.
Uszkodzenie tylko kadłuba, kurde. Eee, okej. Na tej mapie bombowce są useless, bo zrzuciłem bomby na te lotnisko, nic to nie dało.
A.
Więc no... Ta mapa powinna iść do bana.
Co mi się stało? Czy przy prędkości trzystu kilometrów na godzinę miał, miał, <laughs> mogły mi się urwać skrzydła wszystkie?
Czy, czy ty urwał...
Umarłem do de...
Czy ty urwałeś skrzydła w B siedemnaście?
Mów.
Ale ja leciałem trzysta na godzinę.
Ale to jest krowa! Co ten Mustang okrąża całą mapę?
Master plan.
To nie odrzutowce.
On lepiej wie.
Zrozumiał, gdybym, gdyby leciał jakimś bardzo słabym samolotem, ale on... Którym P pięćdziesiąt jeden leci? Kurde, D dwadzieścia, najlepszym.
Hm.
I mało graczy jest, strasznie mało, teraz dopiero zauważyłem.
Mowy nie będą nam przeszkadzać.
Jaka wysokość?
Sześć tysięcy.
No u mnie będzie za dwieście metrów sześć tysięcy.
Nie, ee, na czacie. Messerschmitta.
A.
Eee, cztery tysiące dziewięćset.
Kuźwa, to jest za blisko. Otworzyłeś luk?
Tak, otwiera mi się teraz.
A zrzucisz na czas?
No jasne, już chyba mam otwarty. Tak, mam otwarty.
Na razie zrzuć trzy. To my, Mak, odbijemy już na lewą strefę. Ty teoretycznie możesz odbić na tę jeszcze na lewo.
Wystarczyły.
Okej. To ty możesz lecieć od razu na tamtą czwartą bazę.
Dobra.
Bo te przy lotnisku...
Czyli trzy bomby starczają, tak?
Przy lot, tak, przy lotnisku ja bombarduję bazę.
Mhm. To ja lecę na tamtą najdalszą, co nie?
I od razu zamykam luk bombowy i dalej, dalej się wspinamy. Bo one później kolejne się zrespią. Więc będziemy się kierować też do tamtej czwartej bazy, żeby tam spotkać się z powrotem.
Faktycznie ten, ten luk się otwiera strasznie długo. Dwie bomby starczyły.
Dwie?
Mhm, teraz oglądałem, jak spada mi druga bomba rozwaliła.
A no tak, bo pięćset pięćdziesiąt trotylu, a jedna bomba to jest trzysta.
Teraz rzucać dwie?
Tak. To teraz jedynie trzeba czekać na kolejne bazy. Ten Mustang tu przyleciał.
Chyba jednostki naziemne będzie trzeba zaraz bombardować.
Jesteśmy wysoko, jesteśmy bezpieczni. Lepiej będzie zbombardować bazy, bo one odbiorą więcej punktów, ale i tak ktoś z nas będzie musiał zrzucić jedną bombę na... Tamten... O, baza jest pod nami.
Jest baza.
To ty, Mak, dasz radę ją zbombardować, a my zrobimy nawrotkę, bo one się tu będą już respić. Bo jest...
Właśnie nie za bardzo tam.
Ja jestem za blisko.
Są dwie.
Ja muszę za...
Bo ja mam tylko jedną bombę.
zakręcić. Ja mam trzy. Więc jedną uszkodzę, jedną zniszczę. To od razu zrób kolejną nawrotkę, bo tu zaraz kolejne się zrespią. Dobra, dwie poszły.
Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że dwie się tylko teraz będą respić.
Nie, nasze się cztery zrespiły.
Widzę dwie.
Jak dwie?
Wrogie widzisz dwie.
No i nasze też widzę dwie.
Nie, cztery są.
Cztery!
Ja... <laughs> Never mind. Nieważne. Czyli wy zbombiliście te dwie, tak?
Mm, nie, ja zbombardowałem tą bazę. Ta jedna... Zaliczyło? Zaliczyło. Kuźwa, nie ma komunikatu. Co jest, Gaijin? Zepsuli coś. Więc została mi jedna bomba, Montwa ma jedną bombę, ty masz trzy bomby.
No. Zgadza się. Silniki mi się pocą strasznie. dziewięćdziesiąt mocy muszę dać już.
No dość słabe silniki ma ten pierwszy B siedemnaście, jeśli chodzi o wytrzymałość ich. O kurde, chmury zasłaniają. To postrzałeczką. Pusto. Ostatnia bomba poszła.
Moja też poszła.
To my już wracamy na lotnisko, na te dalsze lotnisko lepiej.
Zapomniałem otworzyć luk bombowy.
Serio?
Nie wiem, czy zdążę. Bo w... Zdążyłem, uff.
W hangar trafiłem.
Ale zrzuciłem wszystkie trzy. Pospamiłem po prostu spacją.
Baza zniszczona. Może żeby było szybciej, każdy niech leci na własną, ja biorę prawą.
Ja środkową.
Ja biorę lewą.
I potem zobaczymy, co dalej, bo to jest irytujące. Trzy bazy i no co bombowiec ma tu zdziałać?
Bo lotnisko się pojawi.
Mm, obstawiam, że nie, bo to znowu jest kategoria odwalonej mapy. A ile jest bombowców? Jeszcze jest A dwadzieścia.
To rzucamy po dwie bomby.
Tak.
A dwadzieścia chyba się czai na moją bazę. B siedem A dwa, co to jest?
Japoński bombowiec z działkami dwadzieścia milimetrów. Nie zniżaj się.
Ja unik muszę zrobić, bo jestem na czołówkę. Nie
Ale on cię teraz wykręcił, macie na ogonie. E, jaki stan?
Stan, nie mam jednej lotki i chyba będę się już kręcić do końca gry w kółko.
Nie możesz lecieć prosto?
No, staram się, ale ciężko.
Dobra, jest.
Gość, gość ma szturmowca, leci po bazę. I to jeszcze ma zwrotnego szturmowca, że wykręci kilka samolotów. No i tu chyba tylko cele naziemne nam zostają do bombardowania w tych okopach.
Oni zrespią się czasami bazę?
Są trzy bazy, więc one się nie zrespią. Muszę dać moc na dziewięćdziesiąt pięć procent, bo się gotuje. Dobra, dwie bomby poszły. Znowu przegrywaliśmy, przegramy chyba, w...
A tu lot...
chociaż może nie do końca. Nie, przegrywamy w powietrzu. Myśliwce giną.
Nie, tu jest lotnisko.
A ja mamy się na ogonie.
Ej, leć w moim kierunku.
No ciężko.
Dasz radę jakoś? Bo jak, jak będziemy we dwóch, to będzie może lepiej.
Ciężko, bo mnie...
A uda wam się zniszczyć lotnisko, czy nie?
Zniszcz lotnisko.
Ty, jest lotnisko! Niemożliwe. Dobra, leć na...
Wodzu musisz już wylecieć do mnie.
Leć na lotnisko.
Próbuję tylko F sześć C trafić. Nie. Trafienie. Aktywuj gaśnicę. Rzuciłem bombę. Teraz się nim zajmuję. A strzelec mi zabił. A nie, przeładowuję. Zabił mnie.
Jakby nas nie rozwalili pojedynczo, to by... No... Może to lotnisko dałoby się jakoś rozwalić z tego bombowca, ale to raczej czwórka by nas musiała wtedy być.
Ile? Może jeszcze, może jeszcze rozwalimy.
Nie, za mało, za mało trotylu.
No.
Co jest? Gdzie to leci? Kuźwa, przegrzało się, serio? Trochę, <laughs> trochę szeroko.
Wystartować samolotem się wsunąć klapy.
Eee, kliknij po prostu zmianę klapa, potem jeszcze raz to ci przestanie to mrygać.
Startowe są fajne klapy.
Ale one ci tutaj nie pomagają, bo musisz nabrać prędkości, a te startowe cię spowolnią na początku.
Ja się coś...
Bo zobacz, mi się sam podniósł. Jestem szybszy już od ciebie. Znacznie. Klapy na start?
To pięć stopni wspinania?
Yy, nie, lecimy na jednostki naziemne. Yy, tylko to będziemy musieli zrzucać z odległości chyba pięciuset metrów, żebyśmy się nie uszkodzili. Może polećmy najpierw na ten most na lekko na prawo. Ja zbombarduję most, a jedna osoba niech zrzuci jedną bombę na te samochody, a jedna na czołgi. A chodźmy na prawo. Na prawo nikogo nie ma, a tam jest kolumna, nie jedna. Mam nadzieję, że jedna taka bomba wystarczy. Trochę za wysoko poleciałem. Zamkniemy luk.
To na tam, a, tam mam lecieć.
Spitfire. Spitfire siedem kilometrów.
A, widzę. O, starczyło na most.
No kurczę, dużo ich. Dużo ich jest.
Su sześć.
E! Kolumna jest na moje prawo! Mak.
Yy, dobra, proszę.
Nie zauważyliśmy.
Oho, widzę su szóstkę. E, ona może mieć albo dwudziestki trójki, albo trzydziestki siódemki. Jedno i drugie to niedobrze.
Pocieszające.
Ja tutaj te czołgi spróbuję, jak mi się nie uda, no to będziesz mógł powtórzyć.
Czołgów nie zniszczyłem. Ja pelotki wezmę, spróbuję zniszczyć.
Kuźwa. On mi tutaj między tymi budynkami się chowa. Dobra, taka wysokość powinna wystarczyć. Zrzuciłem jedną bombę dla pewności.
Pelotki zniszczyłem.
A po co? Czekaj, ty jedną bombę zrzuciłeś?
Tak.
Okej.
Jedno na pelotki, jedno na te samochody i jedno na czołgi.
Jeden czołg trafiłem jedną bombą. Dobra, zmniejszę moc. Tu bomba. I tu bomba. Aha, bo ten, ten, ten
Co mi się stało?
No.
wjechał w budynek, to obronił się przed tym.
Właśnie się złamałem.
Co?
E, właśnie też nie wiem, jak to jest możliwe.
Ile leciałeś?
E, trzysta?
A jakie przeciążenie miałeś?
Chyba trzy G? cztery? Nie, nie zwróciłem na to uwagi.
Plusowe czy minusowe?
Plusowe.
A używałeś klap?
Nie.
To używaj klap. He? Zapalnik uderzeniowy, bomba uderzyła. Wybuchła po sekundzie, co jest?
Bo to zależy od, od chyba wysokości, czy nie?
Ale z pięciuset metrów zrzucałem, bez przesady. Tam czołg zostawiłeś. Jak mogłeś?
Mm. Więcej celów tu jest.
E, jesteśmy ostatnimi samolotami.
No to nice.
Ale mamy szansę to wygrać jeszcze.
E, jeśli będziemy zwiewać najdalej, gdzie się tylko da.
I co, zwiewamy?
Zbombardowałeś te jednostki, czy nie?
Nie.
A ja masz bomby, czy nie?
Wie.
To zrzuć na ten samochód, a ja zrzucę na peloty. Otwieraj, szybciej, otwarte.
Z tym myśliwcy się na nas rzucą teraz.
Aha, tego nie liczy, tylko ten samochód zaliczy, okej. Zbombarduj samochód i zwiewamy. Musielibyśmy dorwać dwa cele przynajmniej.
Jeden cel.
Jeden kilometr najbliższy samolot.
Wy- możemy wygrać to na czas po prostu uciekając.
Mam jedną bombę i jest tutaj pelotka koło mnie.
Nie liczy jej, liczy tylko te migające na mapie. Więc zostały dwa czołgi.
Aj.
Jeden czołg zaraz zginie, powinien być to ten na lewo. Jakbyś go nie pominął, to już byśmy wygrali.
O, Spitfire mnie goni. Trafiłem go coś. Nie! Dawaj! No nie, uszkodzenie lewej klapy. A, co to mi zabił?
On zrobi kamikadze.
Dawaj, wodzu, wierzę w ciebie.
Kuźwa, strzelec górny nie żyje. Co jest? Ja nie wiem, co jest z tymi karabinami, bo trafiam w niego i nie trafia jakby. To musi śmiesznie dla niektórych wyglądać.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć.
No, po prostu skupmy się na zbombardowaniu tych e, bunkrów. Tylko uważajcie na te peloty przy tych bunkrach. Ja polecę na samą lewą stronę. Ostro.
Po pierwsza bomba.
Spitfire na mnie leci.
Jeden bunkier leży.
Trafienie tylko.
Drugi bunkier leży.
Lekko przed sobą mam.
Zrzu- zrzucaj lekko przed nim, a nie w niego.
A. Ja nie mam już ogona.
A naszej drużyny znowu nie ma.
No.
Co się dzieje dzisiaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Już dziewięciu nie ma. O, i ten il tutaj podlatuje.
Właśnie ten i to chyba na mnie.
Dobra, zaatakuję ten bunkier.
Staram się przeżyć. Ja tutaj atakuję ten przed sobą, co mam.
A to zwykły bunkier, oj.
Nie, tam dasz radę. No, też teraz zwykły bunkier będę atakował.
Od razu na ten lekki ustawiam się.
Nie, ja właśnie ten lekki lecę. Póki mogę. Nie, nie mogę już.
Wodzu za to jest I.
Wiem, próbuję... Zestrzelony w końcu!
Ładnie. Ja lecę w dół. Bye bye.
Ja jeszcze z połową ogona dam radę. Nie mówcie, że my jako bombowce zrobiliśmy... Kuźwa już.
A, top jeden <laughs> praktycznie.
Dawaj, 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 jeszcze... Kuźwa. A.
Bez skrzydeł.
Po co mi skrzydła?
Banzai.
Ile my zrobiliśmy? To mnie zastanawia. Muszę zobaczyć.
Sporo.
Ta. I to pokazuje, jakich graczy nam niestety rzuca. Ale też pokazuje, że ile punktów zdjęliśmy, niszcząc cele naziemne. Więcej niż za bazy byłoby. A więc, moi drodzy, jak widzieliście, niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem. Parę razy trafiły się właśnie zepsute mapy, jak na przykład mapa, w której były tylko trzy bazy i potem nie pojawiało się w ogóle lotnisko, bo go nie ma. Mieliśmy mapę, gdzie działała w starym stylu, czyli trzy bazy i po zbombardowaniu pojawia się lotnisko, i mieliśmy mapę w nowym stylu, czyli gdzie są cztery bazy i po ich zbombardowaniu pojawiają się kolejne. Ale podsumowując to, bombowce i funkcja bombowców jest tutaj tak znerfiona, że to B siedemnaście jest naprawdę ciężkie do grania. Bardziej opłacalna jest właśnie ta opcja ostatnia, którą pokazałem, czyli bombardowanie celów naziemnych. Najbardziej ja preferuję właśnie start z lotniska, bo wtedy myśliwce lecą w górę, szukają bombowców, a bombowce są tymczasem nisko i może być taka szansa, że jakiś myśliwiec będzie was osłaniał, plus za niszczenie celów naziemnych jest większa nagroda i więcej spada punktów, niżeli za niszczenie właśnie tych baz. To byłoby, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy się podobał. Będą jeszcze w przyszłości pojawiały się bombowce, raczej w ekipie i może niektóre pojawią się również na bitwach pancernych. Na symulacji nie wiem, czy to w ogóle byłby sens. No to tyle, trzymajcie się do następnego. Na razie.